Towarzystwo Patriotyczne imienia Mikołaja Reja, Sławomir Popławski. Pozdrawiam serdecznie wszystkich polskich patriotów. Dzisiaj będę chciał mówić co z Krylem. Natomiast najpierw zachęcam <clears throat> do wstępowania w szeregi Wojska Polskiego. Zostań żołnierzem Rzeczpospolitej, a w szczególności zachęcam do wstępowania w szeregi piątego rodzaju sił zbrojnych, jakim są Wojska Obrony Terytorialnej. Okej, a więc <clears throat> można powiedzieć, że z coraz większą niecierpliwością czekamy na kołową armatohaubicę Kryl. <clears throat> Pracę nad nią zaczęto 10 lat temu w zasadzie, w 2011. W konsorcjum, gdzie liderem była i jest Huta Stalowej Woli. Huta Stalowa Wola. <laughs> Kurczę, nie odmienia się tego. Dobra, Huta Stalowa Wola. WB Electronics, świetna prywatno-państwowa firma, szczególnie specjalizująca się w dronach. Wojskowa Akademia Techniczna, Wojskowy Instytut Techniki Uzbrojenia i Wojskowe Zakłady Łączności nr 2. Projekt powinien być skończony w 2017 roku, potem przesunięto to na 2019. No i ciągle nic. Według Skurkiewicza, wiceszefa MON, prace nad projektem armatohaubicy Kryl powinny zakończyć się w 2022 roku. Póki co, tak jak to widzimy na zdjęciu, Kryl czeka na hali Huty Stalowa Wola, ale może to dobrze. Może nawet lepiej, bo może wyjdzie w zupełnie innej formie. Taką mam osobiście nadzieję i o tym będę chciał dzisiaj mówić. Ale najpierw jeszcze kilka słów historii. W 2014 roku zobaczyliśmy właśnie w takiej formie, jak tutaj na zdjęciu, Kryla na MSPO, Międzynarodowym Salonie Przemysłu Obronnego w Kielcach. Zawsze we wrześniu się odbywa co roku. Zobaczyliśmy właśnie prototyp tego systemu. Ma on działo Atmos 2000 na podwoziu Jelcz P663D32. Za dużo szczegółów tu nie chcę podawać, odsyłam do naszego odcinka Polskie Pazury Kryl.
W marcu 2017 roku przeprowadzono próby strzelania na maksymalny zasięg z maksymalnym ładunkiem miotającym. Odbyło się to na Słowacji. My nie mamy takiego poligonu, który by mógł na te 40 km strzelać, a szkoda, to inny temat. No i właśnie były to bardzo udane próby. Potwierdzają, że jak najbardziej Kryl jest w stanie strzelać tą amunicją na 40 km. I to celnie oczywiście. Inna amunicja jest, o czym wspominam też w polskich pazurach o Krylu, która ma jeszcze większe zasięgi niż 40 km. Odsyłam do tego odcinka. Ze względu na sposób montażu działa w tylnej części pojazdu, mając na uwadze prawidłowe rozmieszczenie masy zespołu, Jelcz zdecydował się na budowę nowego typu podwozia z silnikiem umieszczonym przed przedziałem załogi. No jest to rzeczywiście nietypowe. Wszystkie inne Jelcze mają to już tutaj zupełnie inaczej. Konstrukcja pojazdu zgodnie z ówczesnymi wymaganiami MON-u musi umożliwiać transport na pokładzie samolotów C-130 Herkules. Dlatego wybrano podwozie w miarę lekkie i kompaktowe. Do transportu Kryl ma nie przekraczać 20 ton, a tak w położeniu bojowym to on waży do 23 ton. No więc oczywiście jest to bez sensu, moim skromnym zdaniem, ale o tym jeszcze za chwileczkę. W 2011 roku, tuż po zamachu smoleńskim, uważano paradoksalnie, że Rosja już nam nie zagraża, w związku z tym potrzebujemy broń tylko na misje zagraniczne, a nie do obrony kraju. Te piękne życzenia wkrótce popsuła agresja Rosji na Ukrainę. Od tego czasu wojsko coraz głośniej wyraża swoje zastrzeżenia do tej konstrukcji, jeśli chodzi o zbyt małą jednostkę ognia, tylko 18 pocisków zabiera Kryl, i zbyt czasochłonny sposób ręcznego ładowania amunicji, wymagającego też dużo siły fizycznej od obsługi. Pocisk jest ponad 40-kilogramowy i on musi być wyjęty z magazynu, jak tutaj właśnie widzimy z boku pojazdu i przeniesiony właśnie ręcznie do automatu podającego już potem pocisk do komory zamkowej. No, tak jak tutaj widzimy tego pana tutaj, ten niebieski ćwiczebny pocisk wkładał do tego automatu i ten automat już sam potem mechanicznie go wepchnie do komory zamkowej. Natomiast oprócz tego pocisku, zanim jeszcze wkłada się ładunki miotające, w zależności od tego, ile chcemy tego zasięgu, czy na maksymalny zasięg, to wtedy maksymalnie dużo tych ładunków zdaje się takich, bo to są takie okrągłe, takie walce. Zdaje się, że 6 takich wtedy, jeśli chcemy na maksa strzelać, wchodzi do komory zamkowej. A jeśli chcemy jakieś tam tylko kilka kilometrów, to tam jeden ładunek wystarczy. No, ale jednak właśnie to zdjęcie pokazuje, że jest to spora praca fizyczna, spory wysiłek dla żołnierzy. Oczywiście dobrze wyszkolona załoga działa, da sobie radę zrobić to wszystko zrobić, ale mimo wszystko intensywność ognia jest bardzo ograniczona. Poza tym spora grupa, bo aż 5 ludzi, jest narażona na ogień przeciwnika. Oni są wszyscy, ta cała piątka wtedy na zewnątrz. Jest tam, odsyłam do odcinka Polskie Pazury Kryl, gdzie właśnie to tłumaczę, co robi ten członek załogi, co robi tamten. I tak przy tak długim wykorzystaniu no, są ci wszyscy 5 ludzi wtedy narażeni na jakiś ostrzał, niekoniecznie artyleryjski, ale może gdzieś tam się napotoczyć jakiś zwiadowca rosyjski i z karabinu, nawet zwykłego, niekoniecznie snajperki, może wielu tych naszych tutaj żołnierzy z obsługi no, zabić. Kryl koncepcyjnie jest wzorowany na francuskiej armatohaubicy Cezar 6x6, na podwoziu 6x6 francuskiego pojazdu. Francuzi zaprojektowali tanie, lekkie działo dużego kalibru, 155 mm. I po co im ono było? Ono im było i jest dalej potrzebne przede wszystkim do licznych misji zagranicznych w ich byłych koloniach, gdzie mają za przeciwników zwykle tubylców z kałachami i z RPG-7.
No, więc tutaj oni nie patrzą w tym momencie na to, co tu przed chwilą mówiłem, że ktoś tam może ich właśnie, ich załogę tutaj ostrzelać. Tym się nie muszą wtedy oni przejmować. Natomiast ostatnio Francuzi zamówili lepszą, zdecydowanie lepszą wersję tej armatohaubicy Cezar na podwoziu Tatry 8x8. I tutaj, jak widzimy, z tej strony dali takie specjalne ramię automatyczne, które podaje te ciężkie pociski do automatu ładującego do komory zamkowej. To już o wiele bardziej poprawia no, ten cały wysiłek zmniejsza ładowania. I też proszę zauważyć, że są tutaj takie dwa podajniki, do których właśnie z tego ramienia ten pocisk ręcznie wyjmuje ładowniczy, kładzie tutaj do tego podajnika jednego, drugiego i teraz pozwala to na większą szybkostrzelność, bo jest już pocisk pierwszy załadowany w komorze zamkowej, drugi i trzeci czeka w tych podajnikach i w tym momencie jest szybki wystrzał. Raz, dwa, trzy. Trzy strzały błyskawicznie natychmiast mogą być oddane. Nie jest to pełna automatyzacja ładowania, jak w szwedzkim Archer, bo też i ten Archer jest straszliwie drogi. Tylko Szwedzi go mają i to naprawdę w małej jakiejś ilości, zdaje się dwa dywizjony, czyli 48 tylko sztuk. Norwedzy chyba tylko jeden dywizjon teraz zamówili. No, Skandynawów stać na takie drogie zabawki fajne. No, to jest fajne, oczywiście. Archer ma tylko dwóch członków załogi, kierowca i operator. Nie musi tam nic on ręcznie robić, więc sobie siedzi tylko w kabinie i wszystkim steruje. No tak, fajnie, ale coś za coś. Cena niestety też gra rolę. No, a więc tutaj widzimy też na tym zdjęciu raz, że też te komory, te magazyny z pociskami, z ładunkami są o wiele większe. Ja już teraz nie pamiętam, ile może zabrać, ale o wiele więcej niż nasz Kryl, niż 18 pocisków w naszym Krylu. I też tutaj na zdjęciu widzimy tutaj tego żołnierza francuskiego, który kładzie właśnie, on wyjmuje ręcznie z tego magazynu ten pocisk, 40 ponad kilogramowy, ale kładzie go następnie na to ramię mechaniczne, to ramię samo już dosyła dalej do tych podajników. Z tego ramienia też ręcznie ładowniczy bierze i kładzie na te podajniki. Także jest to naprawdę o wiele, wiele lepsze ułatwienie. Żołnierze nie są tak wyczerpani. Wiecie, przy takim większym zmęczeniu łatwiej o jakiś błąd i tak dalej. Moim skromnym zdaniem powinniśmy również zastosować w Krylu większe podwozie 8x8. Mamy takie swoje Jelcza P882, jak tutaj na zdjęciu widzimy, który będzie użyty między innymi jako nośnik systemu obrony powietrznej Wisła. Lub raczej bym tutaj optował za troszkę inną wersją tego podwozia, czterodrzwiową, proponowaną do Langusty 2. Tak jak tu widzimy na zdjęciu, to jest taki właśnie prototyp, powiedzmy, Huty Stalowa Wola, takiej głębszej modernizacji Langust. I właśnie tutaj byłoby to podwozie. Tylko tak króciutko, może na czym polega ta modernizacja Langusta 2. Wszystkie nastawy już odbywają się tutaj w tej Languście 2 w środku, w kabinie, a więc dowódca nie musi na zewnątrz wychodzić i tam przy tych wyrzutniach nastawiać, jak mają strzelać właśnie te wyrzutnie. W kabinie to się odbywa. Tak samo Langusta 2 ma dwa takie zestawy, że tak powiem, tych 40 prowadnic wyrzutni rakietowych. I w takim razie może strzelać, najpierw wystrzeli te pierwsze 40, potem szybko, półautomatycznie tutaj z przodu jest to miejsce, gdzie właśnie może te kolejne porcja tych 40 pocisków rakietowych być szybko, półautomatycznie załadowana do tych wyrzutni i znowuż oddać szybciej salwę. Także dwukrotna siła ognia jest tutaj w tej Languście 2. Mówię to znowu trochę więcej o tym, bo nie myślę, żeby nagrać specjalnie tylko odcinka o Languście 2, chyba że się pojawią jeszcze kiedyś jakieś więcej informacji, to może taki odcinek o tej Languście zrobię. Dobra, idąc dalej, trzeba też wspomnieć, że to podwozie Jelcz P882, czyli 8x8, jest już używane w Wojsku Polskim jako wóz Jako artyleryjski wóz amunicyjny. I ma być też zastosowany w wersji pojazdu minowania narzutowego Baobab. Będzie to zatem typowy i często wykorzystywany podwozie Wojsko Polskie. Nie jakiś wyjątek. No i właśnie tutaj tego Baobaba sobie popatrzmy. Baobab już prawie jest gotowy. To znaczy, tylko że w wersji 6x6, jak tutaj widzimy na zdjęciu. Niestety wojsko zmieniło zdanie i zażyczyło sobie wersję 8x8, czyli większą, tak żeby było więcej tych wyrzutni, jak tutaj widzimy na zdjęciu. No i właśnie byłoby dobrze, gdyby teraz tak samo wojsko też zmieniło zdanie i zażyczyło sobie, żeby właśnie nasz Kryl też był nie na wersji 6x6, jaką znamy, tylko 8x8. Kryl ze względu na kołowe podwozie powinien być znacznie tańszy od swojego gąsienicowego kuzyna Kraba i przez to może być dostarczony w znacznych ilościach. Kryl powinien być jedynym działem, tak uważam, w pułkach artylerii. Jedynym, nie inne. Kraby powinny być organicznie w brygadach zmechanizowanych, langusty też. Tylko Kryle bym widział w pułkach artylerii. I one powinny mieć też wyjątkowo amunicję, używać w zasadzie tylko amunicji większego zasięgu, czyli 70 plus, 70 i więcej kilometrów. Czy tak będzie? No zobaczymy, życie pokaże, ale no tak bym to widział. Dziękuję za uwagę.